Siema, Arek z tej strony.
Cześć.
Ze mną dzisiaj Klaudia. Zmiana scenerii, zmiana tematu.
Tak.
Temat dwudniowe szkolenia, czy warto, czy nie warto się w życiu uczyć i tak naprawdę, czy uczyć się potrzebnych rzeczy, czy niepotrzebnych rzeczy. Jak widzisz w ogóle szkolenia dwudniowe? Już tam kilka razy byłaś. Jak to wszystko oceniasz twoimi oczyma?
Kilkanaście. Znaczy no, szkolenia przede wszystkim uważam, że są bardzo, bardzo ważne. Jeżeli cokolwiek chcemy w życiu zmienić, no to uważam, że po prostu regularność takich szkoleń jest bardzo istotna. No przede wszystkim tam mówimy na wszelakie tematy, bo to jest zdrowie, to jest biznes, to jest rozwój osobisty, podświadomość. Także no, dla każdego coś po prostu się znajdzie. No ale to też jest fajne o tyle, że jeżeli chodzi o biznes, mnie na przykład te szkolenia bardzo motywują do działania. Jeżeli one są regularne, co miesiąc, każdego miesiąca, nawet czasami 2 razy w miesiącu można śmiało pojechać, no to po prostu jest ta energia do działania, ta motywacja, ludzie nas też napędzają, także
Dobra, a powiedz mi pierwszy raz, jak jechałaś, co w głowie, jak sobie to wyobrażałaś i czy to się pokryło z twoim wyobrażeniem, czy nie?
ja jak pierwszy raz pojechałam, to było w czerwcu ubiegłego roku. No tak szczerze mówiąc, pojechałam się przyjrzeć. Przyjrzeć tematowi, przyjrzeć grupie całej Wataha. Także podeszłam do tematu tak ostrożnie, ale żadnych obiekcji tam jakichś większych po prostu nie miałam. Jechałam się zorientować w temacie. cie.
Czyli nikt cię siłą nie zabrał, nikt cię nie wyciągnął, to była twoja decyzja?
Nie, nie, pojechałam dobrowolnie, tak.
Okej. No i dobra, pojechałaś na to szkolenie i jak twoje wrażenia po takim szkoleniu?
No wiesz, Arek, gdyby były złe, no to bym nie jeździła do dzisiejszego dnia, po prostu jeżdżę każdego miesiąca. Także no, pierwsze szkolenie to w ogóle otworzyło mi oczy. To była taka decyzja, że faktycznie, kurczę, muszę coś zmienić w swoim życiu. No i że te szkolenia po prostu grupa Wataha mi w tym pomogą.
Mhm. Pamiętam cię z pierwszych szkoleń? Szara myszka, cichutka
Tak. Szara myszka w ostatnim rzędzie siedziała, nic nie mówiła. <laughs>
i często łzy.
Tak.
Łzy i... Ale to było szczęście, radości, że mnie widziałaś, czy jak?
<laughs>
<laughs>
To były raczej łzy z tego powodu, że zaczęła do mnie po prostu docierać, no zaczęłam po prostu coś rozumieć, że to, o czym tam mówimy, to są tematy, które w większości dotyczą mnie po prostu i że faktycznie, kurczę, mam z czymś problem. Że nic się tak naprawdę w moim życiu nie dzieje. Jestem młodą osobą, a jakby...
Człowiekiem?
Tak, jestem młodym człowiekiem, a stoję po prostu w miejscu. No i kurczę, no nie chcę tak przeżyć po prostu reszty życia. No i po prostu no łzy poleciały, tak? Bo zdałam sobie sprawę, że no faktycznie trzeba coś w tym życiu zmienić.
No wiesz, ty się szybko zorientowałaś, tak? Także tu u ciebie to mega. A propos, fajnie jakby więcej właśnie młodych ludzi miało tą świadomość albo inaczej, żeby wykazali jakąkolwiek chęć zmiany swojego życia.
Tak.
Bo tu już nie chodzi o świadomość, świadomość można zdobyć, tak? Bo to się szybko, szybko gdzieś tam po prostu łapie, o co w tym wszystkim biega.
Dokładnie.
No ale zobacz, jako młoda dziewczyna, <clears throat> większość twoich rówieśników w tym wieku to praca, etat.
No to jest ciężki temat, bo właśnie jest tak po prostu wygodniej. Nie chcą nic zmieniać, no i praca, praca, praca. Od czasu do czasu jakieś wyjście ze znajomymi i to jest tyle. Po prostu na inne możliwości nawet nie dają sobie szansy, żeby cokolwiek więcej zrobić, nie?
Ale zobacz też, jaka to jest szansa, jak gdybyś na przykład nie pojechała na pierwsze szkolenie, bo jakiś tam powód, tak? Na zasadzie nie chce mi się, albo za rok, albo nie wiem, w przyszłym miesiącu.
Tak.
Wiesz, tych wymówek mamy sporo, tak?
Zawsze są wymówki, tak.
Jako ludzie zawsze coś tam nam szepcze do ucha. No i teraz gdybyś tak naprawdę wtedy posłuchała tego głosu, załóżmy, nie jedź, tak, nie wiadomo co ci tam zrobią, będą marynarkami machać i nie wiadomo co, wiesz, bo też takie przekonanie jest stricte coachingowe, ludzie mają takie skrzywione wyobrażenie, że wiesz, takie szkolenie to alko, prochy, właśnie orgie, no i tutaj i właśnie, czy jechałaś z takim nastawieniem na szkolenie?
Mhm. Dokładnie. Nie,
<laughs>
<laughs> nie jechałam z takim nastawieniem, tak jak mówię, jechałam taka spokojna, opanowana. Ja też wolę zawsze coś najpierw zobaczyć, doświadczyć na własnej skórze, że tak to nazwę, a później po prostu oceniać. Zresztą tak też podchodzę zazwyczaj do ludzi, nie oceniam po prostu, jak to mówią, książki po okładce, tylko wolę najpierw rozeznać się w temacie, poznać też człowieka i dopiero później po prostu coś więcej powiedzieć na ten temat. No i tak też jak pojechałam na te pierwsze szkolenie, to po prostu z taką czystą głową.
Okej, dobra, no minął jakiś czas, no i na jednym z ostatnich szkoleń, czy mi się wydawało, czy Klaudia wyszła ze strefy komfortu?
Tak. Zrobiłam ten kolejny mały kroczek, że tak to powiem. No i teraz na szkoleniu po prostu no, byłam jedną z osób, która właśnie jednym człowiekiem, <laughs> tak, ludziem, osobą, no nie osobą, ale człowiekiem, która właśnie takie szkolenie poprowadziła dla innych.
Ludziem. <laughs>
No i myślę, że nawet spoko poszło.
Ale zobacz, w jak krótkim czasie, wiesz, tej szarej myszki nagle okazuje się, że wychodzi Klaudia. Klaudia zaczyna opowiadać swoją historię, zaczyna opowiadać i tłumaczyć innym, jakie już te blokady po prostu pokazywać, tak?
Tak.
Jakie blokady po prostu trzeba przełamywać, żeby po prostu się rozwijać. I dla mnie ten progres u Ciebie no, jest mega. No, od tego samego początku, jak Cię widziałem na pierwszym, drugim szkoleniu, do tego momentu, w którym teraz się znajdujesz, no to torpeda.
Tak.
Dla mnie to coś niesamowicie, już same te nagrania, tak? Luz, swoboda,
Znaczy Arek, no ja zawsze mówię, że jeżeli my decyzji odpowiedniej nie podejmiemy, to nic się po prostu w naszym życiu też nie stanie. No ja stwierdziłam, że kurczę, mimo że jest ten stres, są te obawy, jest ta trema, albo coś nie wyjdzie, coś się źle stanie, no to jeżeli nie zrobimy tego pierwszego kroku, który był u mnie masakryczny, <laughs> że tak powiem, to był taki stres, ale z każdym później kolejnym wystąpieniem, czy to poprowadzenie szkolenia, czy to po prostu wyjście przed taką kamerę, jak na przykład dzisiaj, to już po prostu jest dużo łatwiej. Z każdym kolejnym razem, więc no kwestia po prostu przełamania się i zrobienia tego pierwszego kroku.
Wiesz, dla mnie a propos tych szkoleń, to na przykład taką mega rzeczą jest to, jak teraz na przykład w stosunku to do Ciebie mogę patrzeć, jak rodzi się bizneswoman, tak? Pewna dziewczyna, która wie, co mówi, która prowadzi profil na Instagramie, która wychodzi do świata, pokazuje się, no bo to jest moim zdaniem mega istotne, tak, żeby świat nas po prostu zauważył, trzeba się pokazać.
Tak.
No i Klaudia, tak naprawdę, już teraz szkolenia, pokazywanie się, rozwój, wszystko po kolei. Czy było warto od czerwca zeszłego roku, czy te łzy, to wszystko, co razem tak naprawdę przechodziliśmy, było warto.
Tak, już ci mówię, że było warto. <laughs>
No i teraz możesz się zwrócić tutaj dla młodych wilków, dla młodych ludzi, którzy poczekaj, utknęli tak naprawdę i myślą, że praca na etacie czy własna działalność, obojętnie jaka by nie była, że to jest jedyna droga, że po prostu tak trzeba.
Tak. Tak, zdecydowanie dla młodych.
Co masz właśnie do powiedzenia takim człowiekom?
Takim człowiekom właśnie przede wszystkim w moim wieku, no chcę im przede wszystkim też pokazać, że można inaczej. Że nie trzeba po prostu codziennie chodzić do pracy na te 8 godzin, po pracy wracać i nic się tak naprawdę w naszym życiu nie dzieje, tylko można też po prostu to życie spędzić inaczej. Kwestia podjęcia tej odpowiedniej decyzji, poznania odpowiednich ludzi, którzy nam też w tym pomogą, poprowadzą nas i można naprawdę no, spełniać marzenia.
A propos spełniania marzeń, powiedz mi, bo podjechałaś nowym autem.
Tak.
Jak tam wrażenia właśnie, wiesz, no bo słuchaj, ja w wieku, ile masz?
22.
22 lata. Ja w wieku 22 lat to jeździłem starą BM-ką ściągniętą z Niemiec, a ty jeździsz nowym autem, wyjechałaś z salonu. Jakie to jest uczucie, powiedz mi?
No super uczucie, <laughs> ale powiem, że czekam już na następny odbiór nowego samochodu, no bo ile można jeździć tym samym, nie? <laughs>
<laughs> Czyli apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Tak, tak.
<laughs>
No ale można, no tak jak Ci mówię, no w zeszłym roku w lipcu dołączyłam do grupy, w czerwcu byłam na tym pierwszym szkoleniu, w lipcu dołączyłam. No od listopada jeżdżę już tym nowym samochodem, także można po prostu, jeżeli się chce.
No i dokładnie, jeżeli się chce. Także Klaudia, ja Ci mega gratuluję odwagi, tego wyjścia ze strefy komfortu, no i dalszych sukcesów. Niech się grupa rozwija, niech zasuwa, no a my oczywiście w tym wszystkim maczamy palce i pomagamy.
Dzięki bardzo. Tak jest. Tak, i zapraszamy do zmiany swojego życia.
Trzymajcie się, na razie.
Trzymajcie się, cześć.